Gruntowanie za pomocą urządzenia Wagner Project Pro sto siedemnaście. Urządzenie przygotowane zgodnie z instrukcją, napełnione wstępnie środkiem gruntującym. Używamy gruntu z domieszaniem wody i koloru, żebyśmy wiedzieli, gdzie jest zagruntowane. Środek gruntujący mamy w wiaderku, urządzenie jest przygotowane. Dysza, dysza sprayowa jest już napełniona wcześniej. Czy gruntuje się lepiej? Na pewno fajniej, szybciej i yy, więcej zabawy. Może pokażę jak. Dziękuję.